Witam serdecznie na kanale. Dzisiaj taka krótka, taka mówię, wprawka. Nie będzie chyba długo, bo ktoś tam się pytał mnie w, w komentarzu na temat, e, chciałby jakieś tam tutaj mm, dowiedzieć się, jak będzie wyglądał e, wykres X T B. Więc mówię, jak jesteśmy na tym kanale, to mówię, zobaczę z ciekawości przynajmniej coś tam spojrzę, jak to wygląda. No więc tak pierwsze takie podsumowanie tego wykresu, takiego spadkowego, dokąd może być reakcja spadkowa na tym wykresie, to, to taka, bym narysował to miejsce w ten sposób. I to nie było miejsce by spadkowe, tylko byłaby to e, taka korekta bardziej e, wzrostowa. I to tutaj bym się tego trzymał. Na chwilę obecną jesteśmy w, w trójkącie, taki, który się nam tworzył. Ja, ja od dawna mam to narysowane, ten trójkąt, i jak widzę, tak sobie tutaj podąża. I czy on będzie podążał poprawnie, to trudno mi powiedzieć. Mogę zmierzyć po prostu zasięgi tych korekt. Zasięgi tych korekt wzrostowych są jak najbardziej na poziomach, gdzie oczekuję jakiegoś wzrostu, więc te korekty są tutaj dobrze do, dopasowane. I jakby zrobić jeszcze tą korektę spadkową, tak, spadko, to jest spadkowa, to, to nie, są też ciut wyżej spadkowa jest, więc musi tutaj być na tym miejscu, więc wszystko tu jest e, możliwe. Spadkowa wygląda w tą stronę. Już rysuję na czerwono, więc taki układ <laughs> można by powiedzieć i zarówno w jedną stronę, jak i w drugą stronę. Ten układzik tutaj przyglądamy się na T jeden, zrobimy może na jednodniowym świeczkach, jak to tu pasuje, co wygląda, jak wygląda. A więc jest tak, wybiliśmy na chwilę obecną w trendzie spadkowym, tutaj jest korekta w trendzie wzrostowym. Czy ona będzie dobrze zrealizowana? No to na tę chwilę zobaczcie, tu jest, tu jest właśnie, chciałem overbalance rysować, ale ten overbalance jest tutaj narysowany, czyli ten duży kwadrat tutaj przeniesiony. Jest lekko tu wybite, więc lekko jest tutaj wybite, ale no dokładnie, jest tutaj wybity, to tutaj, tu, tu wybite, więc tu narysowałem, nawet narysowałem, dokąd to pójdzie. No i tutaj może być takie jeszcze tutaj zawirowanie i mogę, można oczekiwać, że tutaj będzie możliwość dalszego wzrostu. Jeżeli jednak by to się nie stało, bo to może być różnie, mamy tutaj strukturę zygzaka. No nie widać tego zygzaka zbyt dobrze, no ale narysować tego strukturę, ja narysuję tutaj układ, yy, układ narysuję Państwu, proszę na to nie patrzeć, to jest układ No, sto sześćdziesiąt jeden. To by musiał być dwieście, żeby to był układ dwieście. Balansuję. Układ byłby taki ala dwieście, <clears throat> trochę przyduży, bo ja powinien być układ do pięćdziesięciu procent tej korekty, do pięćdziesięciu procent i teraz, teraz sprawdzimy jeszcze raz. Złapiemy go i tu byłby układ gdzieś w tym miejscu. Więc w tym miejscu byłby ten układ. Zrobić ten układ, no praktycznie byłby w tym miejscu. Jeszcze sprawdzę tą drugą część. Nie widzę tej drugiej części, ale tak się spoglądam. No dobrze, to jest tu. A więc do tego kwadratu być może, może ten wykres dojdzie, jeżeli będą dalsze spadki. E, zaraz zrobimy to jeszcze poprzez układ ten A B równa się C D. Poczekajcie, sprawdzimy jeszcze tym. No nie, to nie to miało być. Mhm. Sprawdźmy to. To jest, to miało być, dobra, to sprawdzimy. No tu jest dosyć, jest tutaj wygórowane, a więc sto dwadzieścia siedem będzie, może być tutaj korekta. No, gdzieś do tego miejsca może nastąpić maksymalnie, maksymalnie sto sześćdziesiąt jeden. W tym wypadku byłoby, może, może, może by było. A więc taki tutaj malutki myk, że ta, to byłoby gdzieś w tym miejscu, na żółto, czy tam, nie wiem, na fiolet zrobimy. Nie wiem, jaki tu kolor do Państwa dobrać, czy taki, niech będzie taki, w to miejsce i sto dwadzieścia siedem. O, to jest książkowy sto dwadzieścia siedem i dwa. No to taki byłby, taki byłby zasięg tego spadku, jeżeli to by tutaj zanegowany, zanegowany był spadek, bo tutaj mamy pocałunek tego spadku na, w czerwonym miejscu, to jest to jest to pole. Zaznaczmy to czerwone, żeby było tutaj dosyć tak widoczne mocno, tak. Może takim kolorem. O, to jest to, jest to pole. Te pole czerwone tutaj nam jednak wlazło. Teraz powinien być tutaj spadek. Mm. Co będzie dalej? No to musimy czekać, czy po prostu ten trójkąt się nam zaostrzy, bo jeżeli tak by było, to on się nam by zaostrzył, tak? I to jakby się zaostrzył ten trójkąt, on by tak wyglądał. Hmm. Ojej, jak to, jak to tu złapać wszystko, to ja nie wiem.
To jest dotąd ten trójkąt. O, to tak by wyglądał trójkąt. Mniej więcej by tak wyglądał. Jesteśmy na tym etapie, a na trzech czwartej wysokości ten wykres powinien nam, yy, tak się mówi, że wybicie trójkąta powinno być na trzech czwartych wysokości, czyli tu jest jedna, jedna trzecia, tu druga trzecia. <laughs> Kurna, jak to by podzielić? No ja tu nie wiem, jak to by to podzielić. Jest jakieś są tu układy, musiałbym to wszystko tutaj policzyć, nie wiem. Może tak zrobimy. O, o, udało się. No to jedną trzecią trójkąta by, byśmy tutaj pyk, pyknęli gdzieś w tym miejscu, tak. No więc trochę ma ten wykres tutaj do wybicia <laughs> czasu, by po prostu za nim podążać. Dobra, to tu jest jedna trzecia tego trójkąta wychodzi, tak? Z tego obliczenia. A tu by było po prostu wybicie. No jeżeli wybije w dół, no to jeszcze mamy możliwość obrony tutaj na, na zielono, tu na zielono. Na zielono obrony po prostu ku, ku wzrostowi. No, czy tak się stanie? Myślę, że wykres powinien iść w górę, ponieważ tu mamy te, takie mamy te kolory mocno wy, wy, wyraziste, że, że nie widać po prostu tego. Tu mamy taki, taką dziurę, taką dziurę, która jest gapem, czyli to jest taka przerwa gap. No więc ten gap według mnie, jeżeli by poszedł według tego wykresu, zobaczymy, jeżeli tu byłoby wsparcie, to ten gap, mamy tutaj cenę taką, załóżmy, że od tego miejsca, to powinien wy, wypełnić nam tą lukę. Tą dziurę wypełnić. Czy, tą, czy ta, ten otwór będzie wypełniony? Trudno mi powiedzieć. No ja tu bym już zabrał te swoje rysunki, bo to takie były, na początku były rysowane, jak ja to po prostu widzę, tak? To już dawno było wyrysowane. I na chwilę obecną ten wykres no, prawie podobnie podąża, tak? Prawie, prawie podobnie. Prawie podobnie podąża. No i teraz ten, tego dołu no jakby wyrysować. No zobaczymy tego. No, tu jest pierwsza korekta wybita w tym trendzie i, i oczekujemy to, co zrobi wykres. A wykres może nam tu różnie iść, różnie iść może wykres i tego tutaj, no, Nic nie powie, poradzimy na to. Tu jest następny gap do wypełnienia, dziura na czterdzieści jeden. No więc ja to wszystko widzę <laughs> ku, ku, ku spadkowi, ale może nie teraz, może nie teraz. Jest tu szansa pójścia w górę R S I do siedemdziesiątki, a więc te dziesięć procent pójdzie, a później jakby poszło, no to może wypełnić ten trójkąt ku górze. I tu może być, może być tego wybicie go, ale czy będzie, to tego ja Państwu nie powiem. Dobra. No. A więc tak to tutaj wygląda. Więc tutaj się tworzy trój, trójkąt, który będzie sygnalizował spadki. No. Na to wygląda, ale mówię, bo trzeba brać z rynku to, co jest, a nie po prostu e, słuchać wróżby, że ten wykres hon, hen, hen dojdzie nam ku górze, więc no, nie patrzmy w ten sposób na wróżby. Jeżeli coś tak jest minimalnego, że coś pokazuje, to mówię, jest szansa, że to mm, może iść lekko w górę, ku górze. Więc ku górze może iść, ale mówię, tu już jest ten rozpadkowy jest overbalance tutaj wybity i to może być, mówię, już taki początek, początek może być takiego spadku, więc ja się tutaj obawiam tego spadku, że on faktycznie może tutaj nam zaistnieć. Nawet jak narysowaliśmy tą, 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 tego trójkąta, może nam tutaj zacząć już fiksować. Jeszcze może jakiś kanał narysujemy od góry. Ten kanał od trójkąta, no zobaczymy. No zobaczymy. No, no tak wygląda, jakby no, miało chęć, chęć do... Nawet narysowaliśmy ten, ten overbalance i tutaj mogłoby to pójść do tego miejsca. No to tyle z tego wykresu. Tu mamy, mówię, trend, mamy tutaj, tutaj opór, tak, opór i nawet jest tu po środku ten opór zaznaczony. Tu mamy wybitą, mówię, korektę tutaj spadkową, tutaj retest. Dokładnie to było tutaj, tutaj wybite i ten wykres nam tutaj zaznaczył, że on chce iść do góry jednak. Nie? No, tu byłby spadek w tym miejscu. No, siedemdziesiąt osiem. Jakby miał chęć iść do góry, no, zobaczymy. To tyle w dzisiejszej lekcji. Jeszcze tak cofniemy na tym wykresie, jak ja to po prostu widzę na tym wykresie, jak to tutaj wymalowałem. A więc tak to wygląda na chwilę obecną, więc miłego dnia życzę. Pozdrawiam, hej.